Dobra panowie, to jest gra placementowa ostatnia. Trzeba to ugrać, żeby było 4-5.
Łapiemy się za jaja i idziemy.
No.
No to jak, tak jedną ręką mam grać?
No co?
No a co?
Sobie podbinduję na myszkę. Guziki.
Nie mi się coś gra nie włącza.
Włącza.
No, jesteś jedyny, którego tu nie ma.
Mam czarny ekran.
Zminimalizuj, prawdopodobnie masz problem z połączeniem się.
Żebyś niebieskiego nie miał zaraz.
Właśnie
Bo
Ohoho.
nie.
report.
Ale dobra panowie, musimy ich zrekcić.
Jest unable to connect to server, please jakieś nie wiadomo jakie, jakiś link to attempt to connect to your game.
Musisz poczekać, aż wszyscy też wejdą.
Okej.
A wiecie, że mój brat ma Facebooka?
A wiesz, że babcia Katara ma Facebooka?
Okay.
Czy czyjaś tam babcia miała Facebooka?
Ale
Katara, no.
No, Katara.
Janek, rozumiesz ten fame. Trzeba
A babcia
To mówcie, jak się załadujecie.
go dodać do pacjentów.
mojego kolegi z podstawówki podobno grała w Metina.
Podobno.
<laughs> Legenda, legenda, już włączaj.
Podobno.
Legenda głosi. Czyli teraz bez invade'ów.
No bez invade'u, skoro ten pedał ławczy.
Gdzie to? Ze mnie idźcie.
No tak, bez kurde hooka.
No a co?
Bez invader wór.
<laughs> Bez hooka są najlepsze invade'y.
O dobra, wziąłem Q, to idziemy na invade.
Tak.
Najlepsze.
Team Insane.
A, czekaj, czekaj, musimy potańczyć.
No, jak zawsze. Kurde, Gragas i Shen to jest najlepsze duo, które zawsze wygrywa gry.
Kacper?
Jeszcze jak tak tańczymy, to już w ogóle.
No.
Ale pamiętajcie priorytety, czyli kraby.
No kraby i wygrywam gry.
I oczywiście trzeba kontrolować te smoki, no bo bez tego nie rusz.
No ja będę kontrolował, przynajmniej spróbuję. W sensie, jeżeli ktoś mi sksuje pierwszego smoka, albo nie będę miał timera, to ja się wybijam strasznie z rytmu. Chyba musi mi ktoś przypominać...
Przyszedłem do was po fame.
Musi mi ktoś przypominać o tym, o... Jak to? O timerach.
A sprawdził ich ktoś?
Po co sprawdzać? Zrykcie mi tak czy inaczej.
Jeszcze 5%. Dasz radę.
Chłopaki, na 3-4 flash.
Dobra. 3, 4.
Nie, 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 nie.
O Boże, wrócił.
<laughs> Wywołałeś wilka z lasu. <laughs> Dawaj, Jarek, bo stracę już 10 creepów.
Idę.
O matko, moja pupa.
<laughs> Gragas w ci powiedział, oh yeah!
Idę, Kacper.
Dziękuję.
Proszę.
Sikatus.
Płacisz w naturze, mam nadzieję.
Kota nie ma.
No.
Albo gankiem też przyjmuję w takiej.
Idę Kacpra. Ej, jaki fajny korki. Elo.
Taki se.
Fajny właśnie.
Taki. Nie ma
Śmieszny.
Woliber w dżungli.
śmigiełka.
Ej.
Ta Morgana to jakaś dziwna jest.
Ta jakaś naprawdę jest dziwna. Trzeba ją zabić szybko i na nią nie patrzeć.
Trzeba to Corkiego zabić.
A co robi?
Właśnie nie wiem, jakoś ma coś takiego, że nie przypomina mi to zwyczajne Morgany. Ma takie wrażenie dziwne.
Ma skina, może dlatego.
Bo ona ma skina.
Nie, tak patrzę na jej te.
Ta chuda jest jakaś, nie?
A, wiem, MR, ten, Magic Resistów nie ma.
Coś takiego w sobie miała, z każdą lufą mi piękniała.
Magic, ale ma armor.
No właśnie, ale Magic Resistów nie ma i to mi jakoś tak nie pasuje.
No to piesiak złoży się łomot. Marku, szykuj się, zaraz wpadnę.
Nie?
Daj tu warda.
Okej.
Ojej.
Dobra. Zobaczmy, czy nie ma warda. Nie ma. Dobra. Fajnie by było, jakbyś go tak wyrzucił, ale z tego co widzę, strasznie defensywnie będzie próbował grać.
No dałem tu warda.
No, zauważyłem właśnie.
Dobra, to jest ten moment.
No i
Dobra, bez bariery. Naciśnijcie jakieś F czy coś.
Au. Au.
Woliber na topie.
Uuu, jak mnie obił. Pojebany.
A, on z barierą gra jeszcze.
No. Ale już nie ma nic w takim razie.
W sumie też powinienem.
Bart tu jest. A!
możemy lecieć w nich, mam.
Czekaj, jakoś Black Shielda trzeba wymusić.
Nie wiem, weź zaszantażuj może śmiercią jej rodziny.
Dobra, i zaraz ich bijemy.
Czy coś.
Nobody saw.
To nie był hook.
<laughs> Nikt nic nie widział.
To nie był hook. Czemu nie walnąłeś?
Ej, właśnie nie wiem, miałem na nim ten myszkę i kliknąłem na niego, ale nie wleciało w niego.
Dobra, jest niebieski smite, idę na... Gdzie bardziej?
Bota.
No to bota.
Ała.
Apaj.
Bot gdzieś idzie.
No gdzieś poszli. Chyba zwardowali od rzeki.
Lecili.
Szykuj latarnię.
Okej. Dobra, czekaj, jeszcze Black Shield już wymuszony.
Okej. Teraz nie podejdą. Mogę walnąć w ścianę tą Morganę.
Jebnij.
Jeszcze nie.
Uhu, jaki rejected!
Jest!
To było piękne, piersiak.
Good job, guys.
Dziękuję.
Ej, to naprawdę.
Widział ktoś junglera ich?
Na midzie był.
Volibear...
Bardzo ładny play.
Tam idziemy.
Był na midzie.
Drake.
No o, właśnie, idziemy. Marku, szykuj się. No, Bargal, ty też się popisałeś.
Ja mam tylko auto.
No, naprawdę, ten flash za niego bardzo, bardzo dobry pomysł.
No.
<laughs> Nie, to rozbawiło. On próbował wyleczyć taki gruby Gragas.
No.
Nope!
Nope.
<laughs>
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 Jest krab od razu jak weźmiemy.
Dzięki.
Bierzemy ją. Chodźcie, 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 chodźcie.
Ale jest w dupie.
O.
Mam ulta?
No troszkę. No dobrze.
Za wcześnie. Jest, pięknie. Chciałem tak, żeby złapało od razu po tym, jak się skończy. A. <laughs>
Znowu takie. Co ty robisz?
Nie ma Malzahara.
Ja się cofam, panowie. Uważajcie.
Uważaj na topie. Może do ciebie zromować albo przed pomanę.
Też się wracam.
Okej.
Bargal zmień trinketa już. Aj, poszedłeś. To Marku, ty jak się cofniesz, to już zmień trinketa.
Okej.
Też się taką wziął na to trinketę.
No bo to mnie boli, jak muszę całą grę wardować.
Marku, ty widzę.
Wow.
Oj.
Idę na topa. Zostań jeszcze.
Ja sobie wrócę akurat.
Zostań jeszcze.
Nie wrócę i steleportuję.
Dobra.
Mam mało HP, jeszcze nie ubiję.
To ja kraba jeszcze zrobię szybko.
Ej, gdzie ten item, gdzie ten item, tu jest.
Nie ma Malzahara znowu.
Dobra. Kacper, pamiętaj, że to, że masz 2 kile, to nie znaczy, że możemy się wbijać, to pod turety nawet.
Ja wiem, spokojnie.
Dobra, wbijam.
Ktoś poszedł. O, jest tam.
Za dużo farmy, stary.
Obiłem tego pół HP.
Malzahar.
Malzahar.
O, dziękuję. Mam farmę tracić.
Jest u nas Malza.
Okej, idę na bota. A w sumie najpierw po blue pójdę.
Ja mam ulti jak coś.
LOL! Oni tu są.
Brawo.
Nice!
Goni ich!
Wow!
Nie no, co ty.
Marek, kocham cię za tego ulta.
Marka powinno się kochać o tak po prostu.
A mnie za moje E nie kochasz? Arek? Nie kochasz?
Też kocham.
<laughs>
Marka się powinno kochać nie za E, tylko za to, jaki jest.
Za to, że jest.
O, stop it.
Nie. Dobra, zrobię grompa, będę miał szósty i wbiję na tego topa.
Nie.
Brawo.
Łygu, łygu, łygu.
Gdzie jest krab?
Panowie, mamy potencjał, nie spierdolmy tego.
No.
Wbiję od linii.
Jak bardzo się wbijesz na niego, jak stuntuję. O Jezu.
O Boże.
On nie wie o mnie.
On nie wie, on jeszcze nie wie.
Daj mu pusznąć. Żeby chociaż odrobinę do przodu się ruszył, ale chyba się nie ruszy.
Kacper, masz heala, czy nie?
Dobra.
Nie, nie mam, chwila nie mam.
Gotów?
Mam flasha. Ale mam ulta i mam Kordelafa gotowego.
Właśnie za 20 sekund mam flasha, brawo.
Nice.
No, ogólnie mam Malzahara.
Puszujemy.
Nice.
Nie byłem pewien, że czy go zabijesz, więc go zostawałem.
Dobra, git, git, git.
U nas to się już boją.
SS-y? A, dobra, są.
Czekaj, zwarduję.
Malzahar chyba gardzi farmą.
Kacper, jesteś sam.
Nie, Arek, nie jestem.
Ty, będziemy mieli tureta.
No.
No.
Blue wrócił.
Ups.
Idę więc na mida.
Dobra, chodź Kacper, zgankujemy mida. Albo ja zgankuję, ty tutaj farm.
Ok.
Ja już tam idę. Mam flesza. Bargal?
Stąd mu wbiję.
Mam ulta. Krzyczysz na kogo?
Czekajcie, idę.
Kurde, on stoi tak kurde, że widzi, no.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Oni tu po mnie lecą.
Piersiak. Wat. Piersiak, kurwa.
Ale Volibear był, wiedziałem.
Koliber na bocie?
Ale co ten
Na midzie.
Oni czekają na mnie.
młynek?
Ale może iść na topa nawet w sumie.
Nie zmieniaj tematu, widziałem ten twój młynek.
Mam tu Morganę.
Cicho!
Jest wszystko uwiecznione.
Tam jestem. Cicho.
Ej, jakbym miał Ignite, to bym go ubił nawet.
Bejtuj ich.
Już.
Jest Volibear.
I Malzahar może iść?
Chodźcie, Wolibera zamkniemy. Zamykamy go.
Zamykamy go, ej! Chodźcie.
Tu jest. Tu jest.
O, jest.
Nie.
Spierdalaj ode mnie. Zboczeńcu.
Dobrze.
6-0, Jezu Chryste.
No ładnie. To nie pasuje ci?
Mi pasuje, oczywiście.
No nie, on ma tarczę od tego tureta takiego. Dobra, bo gdzieś Malzahar uciekł.
O kurde.
Na górę idzie.
Idzie, idzie.
Ta Morgana tak się boi od tego Corkiego. Co nie podejdę, to Black Shield leci.
No.
Cieszę się, że nikt nie skomentował mojej śmierci.
Czy ty umarłeś na bufie?
<laughs> Umarłem na golemach na dole.
Jezu. Co?
Co? <laughs> Nie widziałem.
Dobrze, że Bargal teraz na bota
Dzięki Bogu.
Cicho, nadal jest 6, nadal jest 6-0.
nie patrzyłeś.
Pewnie się teraz cieszycie, że kurde, ja nagrywam. Będziecie mogli zobaczyć.
A właśnie, będziemy mogli to zobaczyć. Dobrze, że Arek nie nagrywa, albo ja.
Kurde, kurde, trochę to strollowałem w tym momencie.
<laughs>
No, Marku, gotów jesteś na niego?
Ja?
Owszem.
No, powiedział Marku.
Zawsze.
Chodź, weźmiemy golemy.
Tylko że go znowu nie ma.
To ma ważniejsze sprawy na głowie niż farma.
On jest agresywny, dobra. On jest, kurde, teraz defensywny. Pojebany jakiś.
Jeszcze dofarmiamy.
Czekaj.
Chodź, dofarmię.
Ten smutny gang Wolibera.
A on jest bez many.
No, skurwysyn.
Co?
Nie ma flesza.
A, bo on będzie wracał, no to ja to pusznę szybko, nie?
To git.
Mhm.
Bym go zabił, ale flesznął.
Dobra.
Patrz, nie wrócił.
Ty, idę po niego. Z ulti.
Ja multi jak coś.
No, ja też mam ulti. Czekaj, kraba zrobię.
Oliver.
Aha, już lecę. Dobra, tu nie mam warda, bo mam kruczki.
Ja mam tylko na ulti mam.
No i git. Będzie. On tu warda nie ma. Teraz chyba tak cofnął for serious.
Smok, smok, smok. To jak cofną, to bierzemy smoka.
Może na mnie właśnie.
A w sumie wiecie co? Ja bym poczekał jeszcze.
Nie, weźmy smoka. Chodźmy.
To najpierw coś z bota.
Ja bym kogoś chociaż obił.
Ja mam ulta, w razie czego depchnę.
Pinka nie mam.
Ja mam kruczka i tutaj nic nie wykrywam.
Okej. Tak jest, warduję.
Ale oni tu po mnie biegają.
No to defuj.
Oni mnie puszczą przecież.
No to co? No to ich zabijemy, jak puszczą.
Jak pójdę do was.
Tak już.
O, idzie Woliber.
Teraz Marku, chodź, pójdziemy do bota. O, ten ward.
Wardowali tutaj.
Tak. Nie trafili w krzaki nawet.
Nie, tu się nic nie dzieje.
Typowy top.
Muszę wrócić do brania Ignite'a na topie, bo tak nie mam jak zabijać.
Rin. Rin, di, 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 din, din. Większość linii wygrywamy. W sumie wszystkie.
No. Kacper.
<laughs> Co?
O!
O, ale Shielda dostał z Kusiusiek, no.
W życiu bym się nie spodziewał, że to wejdzie.
No ja właśnie dlatego sobie już nawet nie podchodziłem do ciebie.
Malzahar idzie na dół, albo na blue.
Woliber mi ukradł bru.
Okej.
No nie.
Bru?
Góry raczej nie idzie.
Ej, czy ty, Bartek, powiedziałeś ukradł mi bru?
Bru.
Bru. O, chyba będzie timer na ich blue.
Chcesz timer na ich bru?
O.
Ile się blue respi? Kacper, chodź.
Robię timera, cicho bądź.
Ten co od razu z ulta wjechał.
5 minut się robi?
A, nie, już za późno. No to jakoś 43 pewnie.
Nasus.
Nie, 20-40 na ich blue.
Pusznij tego topa.
Pusznąć? Dobra.
To ja puszczę.
Ale farma.
Ja się boję z nimi bić, bo wiesz, Kacper, jak to się skończy, jak się wbijemy.
Tak, wiem.
On bardzo roamuje i teraz mógł zejść na dół.
Kończy się, że będą bardzo płakać.
Nie, o, Malzahar jest na
Tak,
Malza idzie.
bot.
idzie na dół.
Też idę.
Dobra, no to ja zostaję w wieży.
On sobie zrobię tego kraba. To jest objective.
A ja zrobię botrka.
TP, TP Nasus idzie na bot. Umrę.
Mam tu Wolibera. Nie umrzesz.
Nie umrę? Nie umrę.
Odejdź, Arek, bo umrzesz.
Nadchodzę.
Nie umrę.
A, złapał mnie.
Kurde! Chciałem... Nie.
Ładnie, Arek.
Ale wszyscy na low.
Dziękuję.
Wszyscy dead, kurde, a nie na low.
Kartus ulta.
No, weź umrzyj.
Urgot tripla.
Ducha go!
O Boże.
Masz
Uciekną mi, kurde.
Nie złapię.
trzech na low.
Za dużo minionów tu jest. I jeszcze mają tu warda w krzakach.
Za 9 sekund teleport tu.
Idę po latarnię.
Nie.
Kurwa, nic nie mogłem zrobić. Te miniony mnie widziały i mieli wizję w krzakach.
Korki złapał 2 kile i to mnie smuci.
Gdybym miał flesza, to bym pewnie powybijał ich, a tak to dupa.
Dlaczego nie miałeś?
Nie pamiętam, kiedy ostatni raz słyszałem.
Jak grasz?
Mogę wziąć Reda, Bartek, czy nie bardzo?
Możesz.
Ty to bota wydefuj.
No.
Dobra, to najpierw bota wziąć.
Priorytety.
To ty.
Marku, kradnę ci farmę.
Ten piersiak co w ogóle 005, typowy support.
Nie, prawie zginąłem.
Ale cię wyhealowałem.
Tak naprawdę to go uratował Edziu.
No.
Ja wszystko widziałem.
Kacper.
Edziu.
Klepiemy ich na tym bocie?
Idę.
No będę z Redem ich będę klepał zaraz.
Warda nie mają w trio.
Mam flesza.
Się rozpędzili tam trochę. Jednego zabijemy, bo nie ma dwóch shieldów.
No, teraz padł. Dobra, dawaj rzucaj. Zabijaj!
No Kacper.
No.
Oj, pierdolę.
No, prawie. No nie.
Jeszcze ten tu.
Czekajcie.
Run you fools. Kurde no.
Takie party się zrobiło.
Czwórka na bocie, klasyka kina.
Trinketa tu mają. Raczej tego red... A! Pinka.
Nasus nie... Ile ma Nasus cooldown na ulcie, tak mniej więcej?
Dobre pytanie.
Pewnie koło 70 ma.
No to easy. Rice, motherfucker.
Marku!
Pomogłem.
Oni tu na mnie czekają. I mnie bejtują na tego Pink Warda.
Możliwe. Nie, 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 nie.
Mogę już blue? Nasze?
O nie wiem, nie wiem.
Nie, dobra, nie ma.
Mogę, masz Ronglaive'a.
Kurde no.
QSS działa na Malzahara tego?
O.
Tak. Właśnie po to się
Sobie kup.
Oliver mnie goni.
builduje na... Nawet na mida się robi, czaisz, na AP mida robił teraz QSS na
You're welcome.
Wiem, wiem.
Malzahara.
O.
Może ty Michaela zrobisz.
Kupię, kupię. Teraz mam zamiar tylko po butach.
Biegnę. Ten Marza co roamuje. Kurde, przegrał życie na linii i już roamuje.
O.
Leci ulti?
Oj, kurde.
Też idę.
Idę Bartek.
Sejwuję. Bijemy się?
Idę, idę też.
Idziemy, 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 idziemy.
Bijemy, bijemy.
Turn around.
Nie mam zasięgu na tamto.
Au, ja się cofam.
Bierzemy ich.
Nie mam HP, sorry. Korki do was idzie.
Fuck. O Jezu, jak mi FPS spadł.
Korki z Morganą idą. Dobrze.
Smok, smok, smok!
I właśnie.
Cofajcie, cofajcie i smok. I od razu idziemy na smoka, chodźcie.
To jest red.
Walić ich już. Walić reda, smok.
Róbmy reda.
Red.
Priorytety.
Red.
Trzeciego smoka weźmy. Będziemy szybciej biegać. Edek.
Taksy. Ja idę topa.
Damy radę, mamy smajta.
No mamy smite, o tu jest.
Mam nawet dwa.
<laughs> Mamy dwa smite'y.
Idą tu. Bijemy się czy nie?
Wbijamy.
Chcemy się klepać.
No nie musiałem smajta używać.
Brawo. Jak ja to kocham, jak oni biegną, jeszcze nie wiedzą, że wbiegną w trap, huka.
Jeszcze nie wiesz, co się z tobą stanie.
Dawajcie go.
Oj, Volibear.
Aj, creepy. Chodź Bargal tutaj, w lewo.
Gdybym mógł.
To jest to?
Żal.
Zgryziłem po ich blue, kurde, i mnie zabili.
A ja idę po ich reda. Arek idzie ze mną.
Pomogę ci.
Walony Malzahar, no.
Ja jestem bez wardów już. Ja bym tu już nie biegał. Bierzmy Reda i Dzida stąd.
A.
Ale on jest, Malzahar jest bez ulta chyba, nie?
No, bez ulta już zużył.
Tak.
Ale
Chodźcie mu pomóc.
A Edek się bije.
idę bota odpuszować jak coś, więc mnie tam nie będzie.
Wow. Co tu się dzieje?
Bolivar bez pasywy.
Oj, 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 za daleko, sorry.
Walimy w długą.
Mój błąd to był.
Ja was będę osłaniał tu.
To co, kraba robimy?
Tak, <laughs> teraz.
No walnie kuj się wylifestylujecie.
Czemu nie cofam?
<laughs>
A Mida nam chyba wezmą.
Mida bronić ktoś.
Nie mam hapca.
Dobra, idę na mida, bot wybroniony. Ale to już nie zdążę.
Dobra, Kacper, kupiłem botka, jak polecałeś ostatnio.
To jest
Bolivar bez pasywy jest.
No nie trafiłem!
bekowo się gra w sumie.
Ale brawo Edziu.
Wow.
Brawo. Brawo Edek.
Brawo.
Widziałem.
Botek działa. Dziękuję.
Nie wiem, jak ja przeżyłem.
Ty potka sobie kupiłeś?
Wróciłem cię.
Nie widziałeś nigdy Szema z Bodrkiem? <laughs>
Edziu, dziękuję.
No.
Widziałem, ale nie spodziewałem się, że to kupi aż.
Proszę.
Edziu, jakbyś kandydował na prezydenta, bym na ciebie zagłosował.
<laughs> Kurde, to kandyduję.
Zebrałbyś na pewno więcej głosów niż Tanajno.
Easy.
Zasrany kuźwa pluskwiak, czy co to jest?
Jakby z kliniki wszyscy zagłosowali, to ho.
No. Cofamy. Chodźcie topa puśniemy.
Za.
O, ward.
Kurde, rekcimy ich, nice. Będzie wygrana.
No. Niech no nie sprawdzi liki.
No i sprawdź im ligi.
Chodźcie topa puszniemy. Bo tu już na midzie nie ma co szukać.
Czekaj, czekaj, zaraz ja bym tu...
Dobra, ja idę po tego.
Dobra, ja tepę topa.
Jak to nie ma co szukać? Ja tu kile widzę.
Nie, chodźcie znowu spróbujemy dalej.
Ja idę po Reda jak coś. Nie trołujcie.
Nie jest throw, to jest powiększenie zwycięstwa.
Tak.
Ale jeśli nie wyjdzie powiększenie zwycięstwa, to wtedy to się nazywa throw.
O co ci chodzi? Wyszło hardo.
1,
Kurde, nie zdążyłem wybuchnąć. Zabij go.
Ja miałem multa.
1, Malzahar 1.
Pokaż. Powiem. Corki Gold 1, Malzahar Gold 1, Volibear Bronze, Nasus Gold 1 i Morgana Silver 3.
No ten Volibear gra jak brąz, dosłownie.
Takie... No troszkę. Ile on ma? Jakie ma staty? 1, 4, 6.
5, 4.
Nie, on się po prostu myśli, że ma pasywę i jemu wolno, ale ja specjalnie Ignite'a na niego wziąłem.
Marku, weź sobie blue.
Ale mu nie wolno. Pomóc ci?
Arek, te chore taktyki twoje.
No jak możesz.
Edziu, uważaj tam.
No.
Drake za minut 50, więc szykujcie się.
Minut 50?
Minus 50.
Na minut 50. To poczekamy.
Szybko, szybko. No saminie. A.
Pinka znalazłeś.
To znalazłem.
Ej, moglibyśmy już robić podejście pod Barona, jak zabijemy junglera ich.
Kacper tutaj farmę macie.
I tak ten jungler nic nie robi. Żadnego, kurde, Drake'a nie próbował, nic.
Ale wiesz, zawsze jest fakt, że smite'a nie mają.
Chodźcie, tu robimy trapa.
No.
It's a trap.
Idę po nią.
Trzy.
Chodźcie, właśnie tu trap. Idę od góry.
No, to nic mi nie wchodzi z tego, no.
Mam Nasusa. What the fuck ten Nasus? Lol. <laughs>
Ciągnąłem do twojego
Jak wy tam nim miotacie.
Widziałeś ten Wargal?
Nie, ale fajnie sksułem. Jestem z siebie dumny.
Dajcie oszustwo? No.
Ja puściłem takiego hooka na przypał, a Kacper ten.
Dobra, baron.
Tak.
Puszujmy. Jak nie żyją, rozwalamy chociaż jednego turreta, jak nie żyją.
Baron. No ale to już później barona nie zrobimy.
Kacper z F. Kacper z F wbił tego Nasusa z mojego hooka. W ogóle ten Nasus też dobrego teleporta puścił.
I inkubator. O szkurwełe! Nie spodziewałem się tej klatki.
A, chciałem cię zwrócić, ale...
Bałem.
Macie damage?
Bierzemy.
Nie, nie wbijamy się. Czy wbijamy?
Nie, cofajcie,
Możemy wbijać.
Umrę!
cofajcie.
Arek. Tak jest.
Uuu!
Tak cię uczyłem.
Playsu. Kurde, sorry, nie spodziewałem się tej klatki.
Jestem Smite, pomagam.
Ci co jeszcze zabiją. Jaki erekt w ogóle na mordę.
A,
Jaki shield!
Edek. Ten shield. Chlaśnij go, chlaśnij.
Ja też swojego dałem.
Chlast.
Nie mam czym.
Chlast. Chlast.
Ja chcę go!
Piersiak, stój!
Nie mam czym.
Yeah. Yeah.
Piersiak to ten twój... O, GG.
A, wziąłem.
GG.
To ja?
I uwaga. Nikt nic nie mówi, dopóki każdy nie będzie miał menu.
Nie, nikt nic nie mówi, bo ja to nagrywam i chcę, żeby było jak najświeższe informacje.
Też nic nie mówcie, bo ja jestem strasznie z tyłu.
Który brąz, proszę Państwa?
Brąz, 10, juhu!
Pokazuje się... Silver! Czwóreczka!
No, ale frajer jesteś.
<laughs>
No to nice w sumie.
Jestem usatysfakcjonowany.
No nawet wyszły te placementy.
No to ciśniemy.
O, piąty level wbiłem Vayną.
O.
Jest dopiero początek wakacji, czyli mamy jeszcze dużo czasu na wbicie Challengera.
No.